Siemaneczko, Sławek. Dzisiaj tłumy szaleją. Tak. Ty, kamerki nie ma. Aha, jest. Tak. Nie. Tak. What? Czekaj. A, nie ta plansza. Sekundka, sekundka. Mhm. O. Cyk. O, tak. Mam nowe zabaweczki, mam ramię tutaj z mikrofonem. Także elegancko, nie wiem, czy mnie słychać w ogóle, czy mnie w ogóle słyszysz. What? A, elegancko, dobra. No to fantastycznie. Streamek indywidualny. Chyba że ktoś tam jeszcze wejdzie z jakichś powiadomień czy coś, ale chyba nie sądzę. No i tak, dobra, to mamy. Zobaczymy, jak ta gra będzie szła w ogóle z tym, ze streamem. Ale zmniejszę sobie rozdzielczość, żeby ten, w oknie mieć w ogóle, żeby widzieć też, w sumie nie wiem po co czat, bo czat mam na telefonie teraz. Ale już tak przyszłościowo. Ciężko poznać, że to ty. No i to bardzo dobrze o to chodzi właśnie. To tak ma być właśnie. Tak, tu jest jeszcze wydziel okno czatu. Okej. O, i fantastycznie. Teraz już jest pięknie. Dobra. No i gierka polega na tym, ja tu mam jakiegoś save'a. No. Polega na tym, żeby sobie właśnie podróżować w kosmosie. W sensie, no, może nie podróżować, ale coś robić w tym kosmosie. Może gierka się nie wysypie? Dobra, nie wysypała się nawet. Fajna jest muzyczka w ogóle w tej grze. Taka jest właśnie uspokajająca. O, coś się zepsuło? Nie, dobra. No. I to jesteśmy my. Możemy sobie pomachać. <laughs> Zapis w chmurze. Chyba nie jest w chmurze, mi się wydaje. W kosmosie <laughs> powinien być zapis, nie? No i tu mamy taką bazę. Tu jak grałem z kolegą chwilę, no to mi porobił już takie bajery, jak na przykład taki ciągnik. Możemy sobie pojeździć normalnie po świecie. Zaraz gdzieś wpadnę do dziury.
W ogóle by trzeba go naładować jeszcze. Wow. Gdzie on tu ma ładowarkę? Z tyłu? Z tyłu, dobra. Tu mamy generator prądu i w sumie ma dwie wtyczki, znaczy dwa gniazdka, więc możemy się w sumie podładować chyba dwa łaziki jednocześnie. Tu ma mały burdel, za przeproszeniem, bo trochę... O, właśnie to muszę tu poodkładać gdzieś. Tak się tylko nazrzucało wszystkiego. Gdzie tu mamy ten. O, tu są, dobra. Tu mam organiczny i organiczny sobie dajemy tu i wtedy nam wytwarza energię. Pyk. Tu możemy sobie ciągniczek podłączyć do ładowania. W sumie nie wiem, czemu prąd idzie do generatora, a nie z generatora. Ale może tak ma być, nie wiem. No. I tak. No mamy tutaj taki o sprzęcior do zbierania różnych surowców. A tu mamy taki wąż. Potem będzie można sobie zrobić jakieś tam filtry tlenowe i tak dalej. Generalnie trzeba sobie robić takie tyczki tutaj z przewodem tlenowym i do tego się podłączasz i po prostu masz tlen. Bo jak się od tego odczepisz, o, to tutaj jest pasek stanu, ile mamy tlenu jeszcze tam w zapasie jakby, nie? Streamer normalnie pełną gębą teraz. Czat szaleje. Kurde, trzy osoby? To nie może... Ten. Dziwne. No dobra. Co to jest? O, jakaś próbka. No, chyba ktoś jeszcze ogląda, nie wiem kto. Jakim cudem, bo w sumie jest prywatny ten, znaczy nie prywatny, tylko niepubliczny streamek. <laughs> Może by się przywitał. No, przywitał i pożegnał w sumie, bo zaraz za 10 minut muszę wychodzić. Tylko tak na chwilę odpaliłem. O, tlenu właśnie, tlen mi się kończy. Już zaczyna sapać. No nie wiem, czy dożyje, przeżyje. Szybko, szybko. Dobra, chyba się uda. Dobra. No i elegancko. Tu sobie możemy, tu mamy plecaczek. Z plecaczka sobie możemy wyładować tutaj materiały. O!
No i fajnie. Tu sobie można jakieś rzeczy wytwarzać. Ja to w ogóle jeszcze nie ogarnę te gierki tak do końca, bo nie. Czekaj, tu coś można sobie... Co to jest? A, tu sobie można jakieś rzeczy produkować. Platforma. A właśnie, a magazyn? A to jest taki przewoźny? Nie wiem w sumie. Żywica. Chyba nie mam żywicy. Chyba nie mamy żywicy. Co tu mamy? Co to jest? Zestaw złożony. A, no to nie mamy nic. Czekaj, tu coś jeszcze można w plecaku produkować. Przewody. Filtry tlenowe, kanister, generator, nadajnik, światło boczne. Tyle. Co? A tu są już. O! Mały zbiornik na tlen. Chyba maksymalnie 4 osoby mogą być jednocześnie, mi się tak coś kojarzy. Świder. Plecak odrzutowy. O. Dobra, jakieś grube rzeczy jeszcze. Przewody byśmy sobie mogli zrobić. Przecież jest złożony. Przewody. I co? What? Czekaj, bo nie ogarniam teraz. No to zrobimy live'a na więcej, jak trochę ogarnę. No spoko, spoko. Czemu nie mogę zrobić? Żywica, filtry, przewody. A tu co jest? Aha. O, czekaj, tu są jakieś rzeczy jeszcze. Duży magazyn. Schronienie. Kurde. Ale czekaj, bym chciał to wytworzyć i się nie da? Why? Why? Przecież mam. Aha, bo czekaj. Tu. Co? Aha. Aha, bo to tak, dobra. Mała drukarka, zestaw przewodów. Dobra, teraz. Tutaj. No, nie ogarniam. Jeszcze. Okej, i teraz jak sobie mamy ten. O, i w ogóle to jest fajnie ten. Planetki latają.
I takie tam różne. Dobra, i teraz możemy sobie biegać i wytwarzać te... O, czekaj, gdzie dałem te przewody? O, grafika, dźwięk, kontroler, mysz, klawiatura, plecak, przewód. Aha, tu mam, dobra. Tu? Tak, dobra. No i możemy sobie chodzić i rozstawiać przewody z tlenem. No, tu jakieś mamy próbki do przeskanowania. O, co to jest? O. No i możemy sobie to... Czekaj, aha, tu. Możemy sobie to zabrać. Czy co z tym się robi? Tak. Dobra, to bierzemy do bazy. Niestety się nie da z tym biegać. Faktycznie może tą kamerkę kiedyś powiększę, bo tak w sumie niewiele widać. Szczególnie na telefonie. Tak, tu mamy próbeczkę. Nie wiem, co z tą próbeczką mam zrobić, tu gdzieś się to wkładało. Chyba tu? Komora badawcza, no tak. Czekaj, damy to tu. Tak. I teraz... No i okej. I się bada. I coś z tego będzie, ale nie wiem co w sumie. Dobra, za 4. Czy za 4, za 10? Mhm. O, jeszcze coś jest. Wow. Gdzie lecisz?
Tak, znaczy ilości tyczek są jakby, znaczy one się zużywają, ale możesz sobie je potem wytworzyć, jak masz odpowiednie właśnie materiały, no to możesz sobie z nich wytworzyć, no nie? Bo jak sobie tu masz ten plecaczek tutaj, to żeby wytworzyć zestaw przewodów, to potrzebujesz taki złożony materiał. No i one się tam po prostu, one są do wykopania w różnych miejscach. I tak samo jak teraz mam na przykład nazbierałem tego organicznego, no to ten organiczny się spala w generatorze i na przykład można sobie z tego wytworzyć prąd. Tutaj, nie? Też jest organiczny, sobie wkładasz do generatora i on się tutaj wytwarza prąd. Tylko w sumie, czekaj, bo to coś jakoś dziwnie działa. Bo te się nie ładują. Tu coś jest nie tak. Niby generuje prąd. Aha, bo to... Czekaj, tak? A dobra. Okej. Czyli zależy od ten, bo jak dam... Zacznę od tego i wepnę tutaj, to jakby z niego wychodzi prąd, nie? To trzeba zrobić na odwrót, czyli stąd dać tutaj i wtedy go ładuję. No, elegancko. No nie ogar totalny. No. Także już się czegoś nauczyłem. Przedłużacz jakiś. No. To się coś zbadało? Nie, to się dalej bada jeszcze. Aha, i tu bym mógł też do tego generatora... Aha, to jest tu, czy to jest? A generator też na węgiel. A żeby węgiel wytworzyć, to go muszę tu z tego wytworzyć. Tak, no. Nie wiem w sumie. Czekaj, damy tak to. Włącz. Nie wiem, czy on zrobi z tego węgiel, czy nie. Co to w ogóle jest? Aluminium. O, fajnie. Coś czuję, że będzie bezsenna noc. No, może tak być. Co na to wyszło? A, to jeszcze nie wyszło. Dobra, wychodzi dopiero. Mam nadzieję, że z tego wyjdzie węgiel faktycznie.
Wygląda jak węgiel, zobaczymy. Kurde, ja się znowu się spóźnię oczywiście. A to jest taka gierka właśnie, wiesz, jak włączysz, niby tam na chwilę, kurde, jak gadam. No, włączysz na chwilę, a schodzi tam 5 godzin na tym. Także, no, także fajnie. No, jest węgiel, dobra. I węgiel można sobie dać teraz tutaj. I mamy generator odpalony, większy. A, i wtedy będzie miał więcej energii tutaj do tego, nie? Do przetwarzania, do badania. Nie wiem, czy to działa, czy nie. No, dobra, ja zapisuję grę. Grę się zapisuje w zasadzie wsiadając do dowolnego pojazdu. Na przykład tu, nie? Albo można sobie zapisać w bazie, która jest, tu ma wyjście, o. Cyk. Ja nie widzę klawiatury. O, teraz. No. I tak. Także dzięki, że wpadliście, zostawcie łapkę w górę, subika, dzwoneczek, nie? I te sprawy. Tak. No. No i fajnie, coś się dzieje. Dobra. A, jeszcze można zapisać nawet z menu też. No. Także do zobaczonka. Czekaj, jeszcze mam tutaj taką scenkę. O, bęk, planszę. Pyk. <laughs> Ha. No. No to miłego, dzięki. Dzięki za wizytę. No i fajnie. Dobra, to ja biegnę. Hejka. Hejka, hejka.